Pozdrawiam wszystkich na początek, z prosto z Nowych Horyzontów. Jestem na Nowych Horyzontach ciałem, ale z wami myślami. Zwłaszcza, że za chwilę zobaczycie znakomity film Lisztomania Kena Russella z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Jest to już dziesiąta filmowa biografia kompozytorów, jaką wypuścił Ken Russell. Jego ulubieni kompozytorzy to kompozytorzy dziewiętnastowieczni. Zrealizował między innymi biografię Straussa, Czajkowskiego, Debussy, Mahlera. Właśnie. Z biografii na biografię. Najpierw te biografie były telewizyjne, później filmowe. Jego styl wypowiedzi stawał się coraz bardziej wizyjny. Także w latach siedemdziesiątych, w połowie lat siedemdziesiątych był już określany Fellinim kina brytyjskiego. Podejście Kena Russella do kompozytorów nie jest kanoniczne. Zazwyczaj filmowe biografie wielkich ludzi, zwłaszcza tych z minionych epok, są bardzo patetyczne, wręcz czasami nadęte. Nic, niczego takiego nie zobaczymy u Kena, ponieważ on inaczej traktuje swoich bohaterów. Przede wszystkim jako ludzi z krwi i kości, ze swoimi problemami. Również jeśli, jeśli ma coś o nich złego do powiedzenia, to też nie waha się tego mówić. Ale przede wszystkim, co go interesuje? Interesuje go związek e, twórczości, tego geniuszu kreacyjnego, który jego zdaniem na, najpełniej wyraża się w ludzkiej zdolności tworzenia muzyki, z e, seksualnością, z popędem seksualnym. Także od, jego odczytanie, e, odczytanie biografii wielkich twórców, przede wszystkim kompozytorów, ale też brał się za innych, między innymi za malarzy, za, za tancerzy. Jest to zawsze odczytanie przez, przez klucz, powiedzmy, freudystyczny. A ponieważ w swoich filmach odwołuje się do estetyki popkultury, krytycy ukuli termin pop-freudyzm na jego filmy. Akurat Lisztomania jest chyba doskonałym przykładem właśnie pop-freudyzmu, dlatego że Ken Russell odczytuje w tym filmie kulturę dziewiętnastowieczną przez pryzmat kultury dwudziestowiecznej. I to nie tej wysokiej kultury, chociaż to też się zdarza, ale przede wszystkim kultury popularnej, kultury powiedzmy jarmarcznej.
Termin, sam termin lisztomania. On nasuwa naturalne skojarzenia z Beatlemanią, czyli właśnie zjawiskiem dwudziestowiecznym, wielkie, wielkiej popularności Beatlesów, szał fanów na ich koncertach. Rzeczywiście takie są skojarzenia, są całkiem słuszne, ale sam termin jest, yy, pochodzi z epoki Liszta. Yy, Został ukuty w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku przez Heinricha Heinego, wybitnego poety, który był również felietonistą, recenzował koncerty muzyków i zaobserwował na koncercie Liszta coś niebywałego. Otóż, coś niebywałego na owe czasy. Otóż fani, a zwłaszcza fanki, podczas koncertów Liszta wpadały w szał. Rzucały się na scenę, chciały dotknąć kompozytora albo chociaż jego pianina. Walczyły na śmierć i życie o jego rękawiczkę, którą rzucił w tłum. To było zjawisko nowe, stąd określenie mania, które w dziewiętnastym wieku było znacznie mocniejsze niż dzisiaj. Dopatrywano się w tym jakiejś, jakiegoś demonizmu, że Liszt hipnotyzuje ludzi swoją muzyką. W rzeczywistości, jak dzisiaj na to patrzymy i dzisiaj oceniamy, to były początki gwiazdorstwa, początki czegoś, co dzisiaj nazywamy kultem ikony kultury. Powiedzmy, że Liszt uznawany jest za taką pierwszą gwiazdę, która świadomie kreowała swój sceniczny wizerunek. On podczas koncertów bawił się z publicznością, nie ograniczył się do wykonywania swoich utworów, ale również brał na warsztat e, utwory innych kompozytorów, które, które zmieniał, którymi się bawił. Po prostu był to popis wirtuozerii. Plus do tego dochodziły różne sceniczne atrakcje, takie jak na przykład e, e, założenie przez Liszta kostiumu narodowego węgierskiego i wymachiwanie szpadą. To akurat e, to też wywoływało wielki entuzjazm. E, Powiedzmy, że to też było związane, to była też autopromocja, tak jak dzisiaj, dzisiaj podobnie jest. Wtedy było to również uzasadnione wymogami komercyjnymi, wymogami rynku. Otóż kompozytorzy, jeśli nie mieli bogatych protektorów, a Liszt miał protektorkę dopiero w późniejszym okresie życia, musieli, musieli dawać pewien popis. I to akurat jest bardzo interesująco pokazane w tym filmie, z tym, że uwaga, odczytane przez pryzmat kultury popularnej, współczesnej. Także sam film nie, nie jest wiernym odwzorowaniem dziewiętnastego wieku, tylko pewną fantazją. Tak się mówi na filmy Liszta, na filmie Kena Russella.
Muzyczne fantazje. Sam reżyser twierdzi, że pomysły na te filmy, zwłaszcza na te sceny wizyjne w nich, rodzą się pod wpływem tego, jak kiedy słucha kompozytorów i ich muzyki i pod tym kątem odczytuje ich biografię. Jedna ciekawostka ukazująca, powiedzmy, rozmiar fascynacji fanek. Kiedy Liszt wyrzucił niedopałek cygara, bogata wielbicielka zabrała ten niedopałek i kazała oprawić w brylanty. Także stała się to prawdziwa, prawdziwa relikwia, prawdziwy fetysz. Tak. Więc obecnie dzieje się coś podobnego z wielkimi gwiazdami, chociaż może nie na taką skalę, gdyż nie wszyscy mają tyle pieniędzy. Otóż mm, ważne w tym filmie jest właśnie to odczytanie dziewiętnastego wieku przez to, co się wydarzyło później. Otóż ma to na celu pokazanie, jak zjawiska z dziewiętnastego wieku wpłynęły na to, na czasy, w których żyjemy obecnie. Otóż jest to, jest to przede wszystkim właśnie ten kult gwiazdy, ale również pewne zjawiska, powiedzmy, bardziej niepokojące. Otóż, które się wiążą z inną postacią, z drugim bohaterem tego filmu, o którym za chwilę. Otóż w dziewiętnastym wieku kształtowały się, kształtowało się właściwie poczucie, narodo, poczucie narodowości. Wtedy pojawiały się pierwsze nacjonalizmy. One na początku miały zdecydowanie pozytywny aspekt. Otóż wyodrębniała się twórczość narodowa i powstawały mity, czy też przypominano sobie o, o mitach, które kształtują dany naród. I te mity zostały utrwalane w dziełach literatów, w dziełach poetów, kompozytorów, malarzy. Na przykład u nas my znamy historię z dzieł Matejki, z płócien Matejki. On po prostu on nam przedstawił, wizualnie nam przedstawił historię Polski. I teraz jak się odwołujemy pamięcią, to najczęściej myślimy sobie o, o, o właśnie jego dziełach, kiedy myślimy o, o Chrobrym na przykład, czy Hołd Pruski, czy Bitwa pod Grunwaldem, to akurat również film y, y, Krzyżacy odwoływał się do, wizualnie do tego obrazu. Otóż podobnie, podobnie było z Lisztem tak naprawdę. Liszt, y, y, chociaż obracał się, był, mieszkał w Paryżu, y, później w Rosji, ale też obracał się w kręgach głównie paryskich. On czuł się Węgrem i przekazywał kulturę węgierską w swojej twórczości. Słynny jest jego cykl rapsodii węgierskich. Tutaj też to będzie, w filmie też to usłyszymy.
Natomiast prawdziwym twórcą mitologii narodowej, właśnie kompozytorem, twórcą mitologii, był Ryszard Wagner, kompozytor niemiecki, który stworzył wspa- cykl wspaniałych oper odwołujących się do mitów nordyckich, do mitów germańskich, łączących je w, w spójną całość, tak jak w jego najsłynniejszym dziele, czyli Pierścieniu Nibelungów, zwanym również tetralogią Wagnera. Tam połączone zostały starogermańskie podania o Zygfrydzie i Brunhildzie z mitami o bogach zamieszkujących Walhallę. I właśnie pierwszy prolog do tego dzieła, czyli Złoto Renu, które zostaje skradzione przez karła pięknym dziewicom, które pilnują tego, to takie syreny. Ta scena została tutaj przez Kena Russella sparodiowana. To jest taki przewrotny, przewrotny hołd. Tutaj akurat będzie to wyglądało trochę inaczej, nawet bardziej brutalnie niż, niż u Wagnera i wszystkie podteksty seksualne zostaną wyeksponowane, powiedzmy. Niektórzy twierdzą, że ponad miarę. Otóż Wagner z jego największym, największą, powiedzmy, taką teorią jest teoria Gesamtkunstwerk, czyli dzieła łączącego w sobie wszystkie aspekty, czyli teatr, malarstwo, muzyka, śpiew. To wszystko, to wszystko chciał zawrzeć w swoich dziełach, stworzyć dzieło totalne. Takie dzieło totalne wymagało niestety bardzo wielkich nakładów kosztów i Wagner rzadko kiedy mógł sobie pozwolić, żeby wystawić opery w takim kształcie, jak, jak sobie tego zamarzył. I myślę, że dopiero, dopiero tą ideę Gesamtkunstwerk w pełni zrealizowało kino, czyli wynalazek dwudziestego wieku. Ale niestety również w dwudziestym wieku pojawił się prąd, który, prąd polityczny i ideowy, który nawiązywał do Wagnera, wykorzystując go do swoich celów. Mowa tutaj oczywiście o nazizmie, który, który, któremu się bardzo spodobało to, co Wagner pokazywał w swoich utworach, ten mit germański, mit siły, mit potęgi, ale również to, co zaskarbiło mu sympatię ideologów trzeciej Rzeszy, to jego niechęć do Żydów. On był znanym antysemitą, nawet i napisał rozprawę o żydostwie w muzyce, w której odmawia kompozytorom pochodzenia żydowskiego smaku i oryginalności. Więc to jest, powiedzmy, mroczna karta Na, na dorobku tego wielkiego kompozytora. Wielu, <clears throat> wielu jego współczesnych apologetów stara się pominąć to milczeniem, natomiast Ken Russell nie. Wręcz wkłada w kij w mrowisko i powiedzmy pokazuje, jak te idee, symbolicznie pokazuje, jak te idee Wagnera zostały przekute w coś potwornego, w ideologię nazistowską, nacjonalistyczną. Czemu przeciwstawia się tutaj Liszt jako taki piewca e, e, piękna, e, powiedzmy idealnego, e, poza, ponad podziałami, e, uniwersalnego e, przesłanie miłości. E, teraz ciekawostki. E, muzyka to nie tyle muzyka Liszta, dosłownie zacytowana w filmie, lecz wariacje muzyczne na tematy, na najsłynniejsze tematy Liszta i również tematy Wagnera. Tematy Liszta to między innymi Liebestraum, czyli marzenie o miłości, węgierskie rapsodie. Natomiast Wagnera, no, jeśli ktoś pamięta tetralogię wagnerowską, to na pewno tutaj usłyszy znajome, znajome nuty. Autorem muzyki jest Rick Wakeman, słynny, słynny klawiszowiec grupy Yes, również o bardzo bogatej karierze solowej. Natomiast w rolę Liszta wciera się Roger, Roger Daltrey, wokalista zespołu The Who, czyli również gwiazda. On nie za bardzo musiał nawet się wysilać, żeby wejść w tą rolę supergwiazdy, dlatego że na co dzień również był taką gwiazdą adorowaną przez tłumy i też kokietującą je na scenie. Roger Daltrey sam wykonuje wszystkie partie klawiszowe, trudne partie klawiszowe. On okazuje się, że miał do tego smykałkę. Przed, przed nakręceniem filmu nie słyszał co prawda muzyki Liszta, natomiast kiedy reżyser mu ją przedstawił, on się zachwycił, zwłaszcza tym, że można, że te utwory łatwo można przerobić w piosenki, dorobić do nich tekst i zaśpiewać. I to właśnie tutaj w tym filmie Roger Daltrey robi. W filmie pojawia się również ikona, prawdziwa ikona muzyki rockowej i popularnej, Ringo Starr, czyli członek The Beatles. O ile powiedzmy i Daltrey jest gwiazdą, to Ringo Starra można określić jako wręcz papieża popu i tutaj właśnie dlatego pojawia się w roli autentycznego dziewiętnastowiecznego papieża, który powierza Lisztowi pewną ważną misję.
Inna ciekawostka to polskie towarzyszki życia Liszta. Otóż obydwie główne bohaterki, które zobaczymy w filmie, czyli Marie d'Agoult i księżna Katarzyna Wittgenstein z Iwanowskich, są to z pochodzenia Polki. Co prawda w filmie tego o tym nie słyszymy, raczej wydaje nam się, że Marie jest rodowitą francuską, zwłaszcza że się mówi o jej dziadkach podczas Wielkiej Rewolucji. Natomiast księżna jest wręcz jakąś carycą, no więc one w rzeczywistości były Polkami, co na pewno dobrze świadczy o naszych, o pięknie naszych kobiet, jako że Liszt, wielki znawca właśnie płci pięknej, poświęcił im tyle czasu. Jeśli chodzi o strukturę filmu, jest to struktura, którą niektórzy nazywają rapsodyczną, a niektórzy operową. To znaczy, yy, mamy tutaj do czynienia zamiast nie z stricte yy, fabularną narracją, tylko z, yy, z prologiem, pięcioma aktami i epilogiem, czyli to, co zazwyczaj charakteryzuje opery i również yy, każda, każda z tych scen jest yy, jest symbolicznym opowiedzeniem pewnego epizodu, pewnego etapu z życia Liszta i jest również pod względem muzycznym jest wariacją na jeden z jego tematów muzycznych. Otóż zapraszam wszystkich na ten film. Zapraszam do wyłapywania za zabawy przede wszystkim, bo przede wszystkim jednak jest ten film jest zabawą. Do wyłapywania wszystkich aluzji, którymi naszpikował Ken Russell film. To będą aluzje zarówno do życia i twórczości naszych dwóch kompozytorów, jak i aluzje filmowe, literackie, mitologiczne. Więc im więcej, im więcej wiemy, im więcej oglądaliśmy, im więcej czytaliśmy, tym bardziej będziemy się bawić na tym filmie, dlatego polecam również po seansie, polecam zapoznać się z najważniejszymi dziełami obu kompozytorów. Gorąco zapraszam na seans.